No i tak, hejka siemka, witam wszystkich w lesie, tak? 8 listopada w pół do czwartej, tak, 15:30. Ja oczywiście z flamingową torbą od Koblina, <laughs> nie jest ciepła, rękawice od ciastka. No i postanowiłem sobie wyjść do lasu, mimo to, że właśnie pada, ale jakoś ciągnie wilka do lasu. To jestem w miejscu, w którym dawno, dawno nie byłem. Kiedyś z tego miejsca razem z moją córką Nadią wyciągnąłem kilka worów śmieci. To było takie śmieciowisko z koszem na śmieci. Kto pamięta, kto oglądał, to wie. No i co, tu się przejdę. Takie miejsce spacerowe. Zobaczymy. No, mimo tego deszczu, tej brzydkiej pogody, mam ochotę właśnie na taki spacerek po lesie. Ciekawe, czy spośród tych liści coś tu ujrzę. No ale jestem dobrze zabezpieczony. Czapka, gumowce, także można połazić. Dobrze, idziemy w las pobuszować. Tutaj taka przeprawa. <laughs> Zobaczymy, bo to taki teren spacerowo-grzybowy też. Może jakiś grzybek wpadnie o tej porze. No ale tak grzybowo tego miejsca nie znam, ale wiem, że ludzie tutaj chodzą na grzyby. No nic, zobaczymy. Na razie spokój. Taki fajny las. Troszeczkę inny niż ten, który ja odwiedzam. Jest jesiennie, kolorowo. Fajnie się idzie, rzeźko jest. Te krople wody lecą z drzew, bo też wiatr wieje. Przez chwileczkę mrzało, ale jest sympatycznie. Normalnie tych liści masa, idzie dostać oczopląsu, ale świetnie to wygląda, ale już tam chyba coś widziałem. Także podejrzymy, chyba że to jakaś fatamorgana. Co tu leży? Jakaś butla? Nie, to kora. Tutaj jaka kość! <laughs> Ja pierdzielę. Czy wy to widzicie? <laughs> Ja, mega. Patrzcie na moją nogę. Kawał kości. <laughs> Strach się bać. Dobrze, rozejrzymy się też po tej okolicy. No, taka sytuacja. Kogoś coś tu zjadło. No jest fajnie. Idziemy dalej. A ja oczywiście, korzystając jeszcze, że jest jasno, w tych pięknych okolicznościach przyrody, chciałem pozdrowić pierwszą trzynastkę obecną na ostatniej premierce na czacie filmiku ze sprzątania lasu. I są to Papuga Papuga była pierwsza. Pozdrawiam serdecznie Papugę. Drugi był Herixus. Pozdro serdeczny Herixus. Trzeci był Na rowerze zbieram złom. Pozdrawiam serdecznie Na rowerze zbieram złom. Czwarty był Lechu. Pozdro serdeczny Lechu. Piąty był Radek Mrozik. Pozdrawiam serdecznie Radek Mrozik. Szósty był Janusz G. Pozdrawiam serdecznie Janusz G. Siódmy był Daniel Kastelik. Pozdro serdeczny Daniel Kastelik. Ósmy byli <laughs> 4 minuty, a więc ci, od których mam te karteczki, a więc pozdrowienia dla Ani, dla Gai i dla Krzysztofa. Dziewiąty był Wojtek Czyste Giery, pozdro serdeczny Wojtek. Dziesiąty był Rafał Modrzejewski, pozdro serdeczny Rafał. 11. był Achciu, pozdro serdeczny Achciu. 12. był Paweł Strzelecki, pozdro serdeczny Paweł, wielkie dzięki za aktywność. I 13. był Kamil Drasik, też pozdrawiam serdecznie, dziękuję wszystkim za aktywność i idziemy dalej w las. No i tak, na razie w lesie jest miło, sympatycznie, piękne okoliczności przyrody. I przy tej okazji chciałem też podziękować gorąco wspierającym kanał Flaming Recykling w sprzątaniu lasu, no bo jest to 10 osób, tak, w tym momencie. Pierwszy jest pociągowo, już 11 dni. Drugi jest Jan Matejka, 1 miesiąc. Trzeci Tomasz Kropek, też 1 miesiąc. Czwarty jest Lolek, też 1 miesiąc. Potem piąty jest Sandacz Trwa, już 3 miesiące wspiera, wielkie dzięki. Michał Kopa 3 miesiące, Krzychu z Landu 5 miesięcy, wielkie dzięki. Ósmy Lechu 1982, no to już 6 miesięcy, pół roku. Mariusz Pan też 6 miesięcy i Daniel Kastelik też 6 miesięcy, a więc 10 osób. Wielkie, wielkie dzięki za wsparcie. A ja sobie idę dalej. No na razie jest naprawdę czysto, ładnie i przyjemnie, ale teraz dojdę do takiej tutaj drogi i pewno to się skończy. No musi być, nie? Przyjemne, z pożytecznym, fajny spacerek. No tak ciemno, ciemno w lesie jest. Nie wiem, czy coś będzie jeszcze widać. No ale zobaczymy, czy będzie widać. No i tak widać, nie widać. Dopiero co jedną kamerę wyłączyłem. A patrzcie, tutaj już jest cosik pod drzewem. No to jest papiżok. Papiżoków nie zbieramy. Ale tam coś zaś jest. I tam też, nie, tam to grzyb. A tutaj jest żubr. Żubr, żubr, tak, prosto z lasu. Dobrze, ubieramy rękawice od ciastka. Ciastka, cieplutka rękawiczka. Cyk, podejmuję żubra. No tak, pełen żuczków niestety. Ale likwidujemy tą pułapkę.
I będzie już 15 groszy, nie? Do puszkomatu. Pierwszy fant do torby. Wrzucamy. Pyk. Tak jak mówiłem, coraz bliżej drogi. I to już jest pewien sygnał, tak? Jak jest droga się zbliża, to się zbliżają takie fanty. Flamingówka. Żatecki. Też już tam z niewolnikami. No ale likwidujemy tą pułapkę. Cyk. I do torby drugi temacik. Tu po tej stronie też coś tutaj jest. Ten metaliczny odblask. Żubr pełny. Opróżniamy. No i to jest stara puszka, bo to jest nowy wzór puszki w żubrze. A to taki tam niuans. Patrzcie, ile tego tu wychodzi. Trzecia. Tutaj co? Folioczek. Tu pyk, folioczek. Tu jakiś kapsel. No, zmarnowany już. Pelikanowi się na nic nie przyda. Ale wychodzi z lasu. Niech tu nie śmieci, niech brzydko nie wygląda. No i dochodzimy pomalutku do drogi. Zaraz wam powiem, co to za droga. No i tak, jest droga. To jest jakiś dukt królewski czy książęcy. Nie chcę skłamać, ale jakoś tak to wygląda. I gdzie my jesteśmy? Tak. O, tu nawet może piszę. To jest droga, która prowadzi w kierunku Promnic. Tak. Promnice, Tychy, Paprocany. Dukt. Szosa książęca, tak. Tak, właśnie tak się nazywa. To jest szosa książęca. Tam jest w oddali droga, tam jest Kobiór, tam są Tychy. I tu jest droga do Promnic. Tam jest właśnie fajny zameczek myśliwski. Tam jest Kobiór. Druga część Kobióra. No i przy tej okazji też pozdrawiam Piotrka, tak? Który prowadzi kanał Studnie, zrób to sam. Właśnie tutaj mieszka. Jak kogoś interesuje tematyka właśnie studni, no to u niego są takie ciekawe filmiki. No i co? Jesteśmy na szosie książęcej, tak? Patrz, przeczytałem przed chwilą i zapomniałem. No. Tak to wygląda. Taki właśnie tutaj szlak. Nic, pokręcę się tutaj troszeczkę po okolicy i będziemy wracać z powrotem do lasu. No. A więc misja spełniona. No kawałeczek tym lasem musiałem iść, także tego tak na filmie nie było widać. No ale taki właśnie szlak.
Super to wygląda. Tam daleko, daleko jest piękny zameczek myśliwski. Jak ktoś będzie w Tychach nad jeziorem Paprocańskim, to zapraszam. A ja się troszeczkę cofłem i tak sobie pomyślałem, że się przejdę właśnie tą drogą tutaj, co prowadzi do Kobióra, do wsi. <laughs> No, rozejrzymy się tutaj na skraju jednym i drugim. Zobaczymy, jak to wygląda, co tu jest, co tu się wyprawia. A tu się wyprawia tyle, że kolejna flaminguwa się tutaj pojawia. Ole, kurczę, pełna. Ja pierdzielę. Aż ciężka. Patrzcie, co się dzieje. Arnold pełen niewolników. I tak, ten wyczyszczony. Pyk. Czwarty flaming. A tam jest jeszcze jedna. Tutaj coś się świeci. No, zaczął się wysyp. No, też pełny. Ma nie czuć, taka waga. I tu jeszcze jakiś halniak. Takie halne, zielone. I pyk, jeden, drugi. Do torby. I chodzimy dalej. Patrzamy, co tu się wyprawia. No niestety, droga uczęszczana też przez samochody. No i im bliżej cywilizacji, no to tak to wygląda, nie? A tutaj mamy lipcówkę. Pięknie, przy tej okazji pozdrawiamy lipcoków. Od razu jest akcja, nie? Cyk, 50 groszy będzie do tego, do butelkomatu. Tamta torba też, te dwie torby pełne tych lipcówek. No tak, pełne lipcówek właśnie z Harnasia, co znalazłem ostatnio, co ten short, także wkrótce też wyprawa do butelkomatu będzie. I kolejny. To jakiś jest kustosz Arnoldów. Tam też w oddali widzę kolejne. Normalnie puszko zbieranie. No tu widzę jeszcze kolejną puszkę. Pyk. Takie jakieś karpackie. No co za marki tu są? Ups, uciekła. No nic, chyc do torby. Idziemy tam po tamte. Taki tutaj wysyp puszkowo-flamingowy. Cyk, cyk. Co tu sobie leżą? Dwa Arnoldy. Takie pułapki na żuczki. No niestety. Brudna robota. Dobrze, że nie czujecie tego zapachu. Cyk. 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 Tyle śmieci. Tu sobie badziki buktowały.
Co to jest? Takie jakieś kwiaty. Ale widzę, że to miejsce ma potencjał. Widziałem też jedną rzecz tutaj. Będzie trzeba tu przejechać chyba bliżej autem, bo będzie tu się dało podjechać. Jest tutaj małpka. Będzie farsz do flamingówki. I tak, torba troszeczkę waży. Ja pomału będę wracał, pomału się cofię, żeby mnie tutaj ciemności nie zastały w lesie. No bo muszę jeszcze wrócić tym ładnym lasem na tamten parking tam leśny, gdzie mam auto zaparkowane. Przez ten grzybowy las, chociaż żadnych grzybów nie było. Ale widzę, że to miejsce ma potencjał. Da się tu podjechać, nie trzeba tyle iść. Więc coś pomyślimy tutaj nad jakąś akcją. Coś spod liści się błyszczy. Z tej skierasowa. Ta, tym razem pusta. Krzaczory. I tutaj kolejna leży. Dupka od flamingówki się już świeci, błyszczy. Pusta, pusta. Naprostujemy i będzie do puszkomatu. Nawet nie liczę już tych puszek, ale trochę jest. No. Ja i butla się trafiła. O! I tu jest taki koziołek. Się wejdzie od tej mańki, no to widać. Z drogi nie widać, z krzaczoru widać. Tam coś jeszcze błyszczy. Nie mogę się oprzeć. Trzeba tam dojść. No. Któż nie inny jak Arnold. Coś tam jest jedno. Jedna ofiara. Harnasia. I pyk. No i przy takim książęcym szlaku, patrzcie, takie tematy. No i tak, ja na pewno tutaj przyjadę w to miejsce. Opuszczamy szosę książęcą. Może taki będzie tytuł odcinka. Śmieci z nad książęcej szosy. No troszeczkę tego jest. Tutaj coś jest. A nie, to jest grzybek, ale to pewno jadalny tylko raz. Pomału wracam, żeby mi tu właśnie ciemności nie zostały. Tam też takie wielkie grzyby rosną. No tu już w lesie już tak ciemniej, ciemniej, a dość kawałek mam do przejścia. Na pewno na filmiku dla Was to będzie chwila, a dla mnie dłuższa chwila, ale jest fajne.
Ciekawy spacer. No w tym miejscu właśnie, no warto było wrócić, tak? Na tą ścieżkę, dróżkę do Kobióra. Widzę, że tu jest lepszy dojazd, podjazd. Także pewno kiedyś tu się pojawię. Już jest temat na wyprawę, na odcinek. No tylko trzeba właśnie pochodzić, powęszyć, popatrzeć. Też takie miejsce, aby coś tu kiedyś było ciekawego. Patrzcie, jak w ogóle te dęby świetnie wyglądają. A patrzcie, teraz wam muszę pokazać. Super. No, tylko trzeba tu przyjść w jakiś lepszy dzień, jasny. Przed południem, a nie wieczorem. Dobrze, wracam do samochodu. Tutaj też coś takiego, aby wykopane. Co to kurczę jest? Taki wybrany teren pod coś. Żeby ktoś tu miał wjechać, czy to jest jakiś fundament? No. Jakaś była tu instalacja, tu jakieś wgłębienie. Dobrze, Flaming, wracaj, wracaj, bo to nie czas i pora na tutaj jakieś te, no, urbeksy leśne. <laughs> Dobrze, lecimy do auta. Spory kawałek drogi za mną. Ja już coraz bliżej punktu wejścia, tak? Przejdziemy sobie jeszcze tą kładkę. No, się zagrzałem, o. Cyk, cyk, pyk, pyk. No. Naprawdę spory, spory kawałek przeszłem. No i co? Jest troszeczkę tych fantów. Rekonesans zrobiony. Elegancki spacerek. Tak zawsze na moich odcinkach, w końcówkach polecam, polecam takie spacerki właśnie. Po lesie, w głąb lasu. Można poznać teren. No ja też się zapoznałem właśnie z tą okolicą. Inny region, inny rewir. Przy okazji wyniesione trochę śmieci. No i fajnie. No i ja wychodzę z lasu. Kończymy ten odcinek. Tak więc jak się podobało, to się oczywiście zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji. Oglądajcie reklamy, bo to też wspiera kanał. I co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!